Siedziałam w sali sądowej, patrząc na moich rodziców po drugiej stronie. Moja matka, Elżbieta, była ubrana w czarny garnitur. Ojciec, Stanisław, w mundurze galowym. Ten sam mundur, który nosił przez 30 lat służby wojskowej. Ale dzisiaj? Dzisiaj ten mundur był bronią przeciwko mnie. Ich adwokat wstał. Wysoki sądzie, moi klienci wnoszą o zmianę nazwiska ich córki. Alicja Kowalska bezprawnie używa nazwiska, które symbolizuje służbę i honor wojskowy. Bezprawnie. Słowo uderzyło mnie jak cios. Panna Kowalska nigdy nie służyła. Nigdy nie nosi munduru. Nie zasługuje na nazwisko, które jej dziadek, ojciec i wujkowie zbudowali przez pokolenia. Sędzia przeglądał dokumenty. To niezwykłe żądanie. Dlaczego państwo uważają, że córka nie zasługuje na nazwisko rodzinne? Matka wstała. Ponieważ odrzuciła wszystko, czym jesteśmy. Odmówiła wstąpienia do wojska. Wybrała cywilne życie. Zhańbiła nasze nazwisko. Zhańbiła. Moja matka użyła tego słowa. Ojciec dodał. W naszej rodzinie służba wojskowa jest obowiązkiem. Nie wyborem. Alicja wybrała wygodę zamiast honoru. Chciałam krzyczeć. Powiedzieć, że to kłamstwo. Ale moja adwokatka, pani Wójcik, położyła rękę na moim ramieniu. Cierpliwość, szepnęła. Sędzia spojrzał na mnie. Pani Kowalska, czy ma pani coś do powiedzenia? Wstałam. Ręce mi drżały. Tak, wysoki sądzie. Mam bardzo wiele do powiedzenia. Wysłuchamy pani, ale najpierw chcę zrozumieć żądanie rodziców. Adwokat rodziców kontynuował. Prosimy sąd o zmianę nazwiska panny Kowalskiej na nazwisko panieńskie matki, Nowak. Nazwisko bez historii wojskowej, bez honoru, którego nie zarobiła. Sala zamarła. To nie było tylko o nazwisko. To było o wyrzucenie mnie z rodziny. Całkowite odrzucenie. Jeśli chcesz wiedzieć, jak ta historia się skończyła, zasubskrybuj kanał. Bo to, co ujawnił sędzia, było nie do uwierzenia. Sędzia poprosił o przerwę. Wyszłam na korytarz z panią Wójcik. To szaleństwo, powiedziałam. Nie mogą po prostu zabrać mi nazwiska. Technicznie mogą spróbować, ale muszą udowodnić, że używasz go bezprawnie lub że przynosi to rodzinie szkodę. Szkodę? Ja nigdy. Wiem, ale oni budują narrację. Twoja odmowa służby wojskowej jako zdrada tradycji rodzinnej.
Wróciłam myślami do tamtego dnia. Miałam 19 lat. Rodzice chcieli, żebym wstąpiła do Akademii Wojskowej. To tradycja, mówili. Każdy Kowalski służy. Ale ja nie chciałam. Chciałam studiować medycynę, ratować życie, nie uczyć się, jak je odbierać. Jesteś tchórzem, powiedział wtedy ojciec. Odrzucasz wszystko, co dla nas ważne, dodała matka. Wybrałam studia medyczne i od tego dnia byłam wykluczona. Święta bez mnie. Urodziny ignorowane. Telefony nieodebrane. Byłam duchem. Żywym, ale niewidzialnym. Wróciliśmy do sali. Sędzia wrócił. Kontynuujemy. Pani Kowalska, proszę przedstawić swoją obronę. Pani Wójcik wstała. Wysoki sądzie, Alicja Kowalska urodziła się z tym nazwiskiem. Jest córką Stanisława i Elżbiety Kowalskich. Prawo nie wymaga służby wojskowej, aby nosić nazwisko rodzinne. Ale tradycja wymaga, przerwał adwokat rodziców. Tradycja nie jest prawem, odpowiedziała pani Wójcik. Sędzia podniósł rękę. Rozumiem argumenty obu stron, ale chcę usłyszeć od pani Kowalskiej osobiście. Dlaczego odmówiła pani służby wojskowej? Wstałam. Ponieważ chciałam służyć inaczej. Zostałam lekarzem. Ratuję życie. Czy to nie jest honorowe? Ojciec prychnął. To nie to samo. Dlaczego nie? Zapytałam. Ponieważ nie nosiłaś munduru, odpowiedziała matka. Mundur nie czyni człowieka honorowym. Czyny czynią. Sędzia robił notatki. Ile lat pani służy jako lekarz? 10 lat. Pracuję na pogotowiu. I ilu pacjentów pani uratowała? Nie liczyłam. Setki, może tysiące. A państwo? Sędzia spojrzał na rodziców. Zgadzają się z tymi faktami? Oni milczeli. Przesłuchanie trwało cały dzień. Rodzice przedstawiali dowody mojej niegodności. Artykuł, który napisałam krytykujący wojnę. Post na mediach społecznościowych o pacyfizmie. Wszystko, co mogło mnie przedstawić jako antywojskową. Czy nie uważa pani, że służba wojskowa jest honorowa? Zapytał ich adwokat. Uważam, że każda służba jest honorowa. Wojskowa, medyczna, nauczycielska. Wszystkie. Ale odmówiła pani konkretnie służby wojskowej.
Bo wybrałam inną ścieżkę. Czy wybór jest przestępstwem? Sędzia słuchał uważnie. Po godzinach zeznań ogłosił: Rozprawa zostaje odroczona. Wydam wyrok za tydzień. W międzyczasie proszę obie strony o dostarczenie dodatkowych dokumentów. Tydzień. Miałam tydzień na udowodnienie, że zasługuję na własne nazwisko. W domu płakałam po raz pierwszy od lat. Nie z smutku, ze złości, z poczucia niesprawiedliwości. Zadzwoniła moja najlepsza przyjaciółka Magda. Jak się trzymasz? Ledwo. Nie mogę uwierzyć, że moi rodzice to robią. Co mówi twoja adwokatka? Że mamy szansę. Ale nie jest pewna. Alicja, ty ratujesz życie. Codziennie. To więcej niż większość ludzi robi przez całe życie. Ale dla nich to nie wystarcza, bo nie noszę munduru. Następnego dnia w pracy byłam rozkojarzana. Pacjent w szoku septycznym. Standardowa procedura. Ale nie mogłam się skupić. Doktor Kowalska, wszystko w porządku? Zapytała pielęgniarka. Tak, przepraszam. Kontynuujmy. Uratowaliśmy pacjenta. Jak zawsze. Ale gdy wyszłam z sali operacyjnej, poczułam ciężar. Ciężar udowadniania. Ciężar bycia niewystarczającą. Pani Wójcik zadzwoniła wieczorem. Alicja, znalazłam coś. Coś ważnego. Co? Dokumenty wojskowe twojego dziadka i twojego ojca. Musimy się spotkać. Kiedy? Teraz. To zmienia wszystko. Pojechałam do jej biura. To, co mi pokazała, sprawiło, że zapomniałam, jak oddychać. Dokumenty leżały na biurku pani Wójcik. Wojskowe akta. Mojego dziadka. Mojego ojca. Co to jest? Zapytałam. Historia, o której twoi rodzice nie chcą mówić. Otworzyła pierwszy plik. Twój dziadek, Józef Kowalski, służył 20 lat, ale został zwolniony dyscyplinarnie. Za co? Za odmowę wykonania rozkazu. Rozkazu, który według niego był nieetyczny. Nie mogłam uwierzyć. Mój dziadek był bohaterem rodzinnych opowieści. Bo twoi rodzice przepisali historię. Usunęli niewygodne części. Otworzyła drugi plik. Twój ojciec został wcześnie odesłany na emeryturę. Nie ze względu na zasługi, ale z powodu dyscyplinarnego. Dlaczego?
Konflikt z przełożonym. Dokumenty mówią o niesubordynacji i problemach z autorytetem. Czytałam dokumenty z niedowierzaniem. Moja rodzina, ich święta służba, była kłamstwem. Więc oni sami nie byli idealnymi żołnierzami? Dokładnie. Ale stworzyli mit i zmuszają cię do życia w tym micie. Co to znaczy dla sprawy? Znaczy, że jeśli oni oskarżają cię o zhańbienie nazwiska, my możemy pokazać, że sami je zhańbili. Według ich własnych standardów. To była bomba, nuklearna opcja. Ale to zniszczy ich reputację. Oni próbują zniszczyć twoją tożsamość. To samoobrona. Miałam rację. Ale czy chciałam posunąć się tak daleko? Następne dni spędziłam w dylematy moralnym. Czy powinnam ujawnić prawdę? Czy powinnam chronić rodziców, którzy mnie nie chronili? Magda powiedziała: Alicja, oni nie mają skrupułów. Dlaczego ty powinna mieć? Bo nie chcę być taka jak oni. Nie jesteś. Ty bronisz się. Oni atakują. Miała rację. 3 dni przed wyrokiem zdecydowałam. Ujawnię prawdę. Całą prawdę. Pani Wójcik przygotowała dokumenty. To będzie trudne. Są twoimi rodzicami. Wiem, ale oni wybrali. Teraz ja wybieram. Dzień wyroku nadszedł. Wróciliśmy do sali sądowej. Rodzice wyglądali pewnie. Myśleli, że wygrali. Nie wiedzieli, co nadchodzi. Sędzia wszedł. Wszyscy wstali. Proszę usiąść. Dziś wydaję wyrok w sprawie Kowalski przeciwko Kowalska. Moje serce biło jak szalone. Ale najpierw, kontynuował, strona pozwanej chce przedstawić nowe dowody. Pani Wójcik wstała. Tak, wysoki sądzie, dowody dotyczące historii wojskowej rodziny Kowalskich. Ojciec się spiął. To nie ma znaczenia dla sprawy. Ma znaczenie, odpowiedział sędzia. Jeśli państwo argumentują, że pani córka zhańbiła nazwisko wojskowe, historia tego nazwiska jest istotna. Pani Wójcik zaczęła. Józef Kowalski, dziadek Alicji. Powszechnie opisywany jako bohater. Ale dokumenty wojskowe pokazują inną historię. Pokazała dokumenty. Zwolniony dyscyplinarnie za odmowę rozkazu. Według jego przełożonych niesubordynacja i brak dyscypliny wojskowej. Matka zbladła. To nieprawda. To są oficjalne dokumenty wojskowe, odpowiedziała pani Wójcik. Stanisław Kowalski, ojciec Alicji, również przedstawiany jako wzorowy żołnierz. Ale emerytura była przymusowa. Znowu dyscyplinarne problemy.
Ojciec wstał. To kłamstwa. To pana własne akta wojskowe, powiedział sędzia, przeglądając dokumenty. Sala sądowa zamarła. Więc, kontynuowała pani Wójcik, rodzice oskarżają córkę o zhańbienie nazwiska, które sami już zhańbili, według ich własnych standardów. Ich adwokat próbował protestować. To nie jest relewantne. Jest całkowicie relewantne, przerwał sędzia. Jeśli powodowie twierdzą, że nazwisko wymaga wojskowego honoru, muszę zbadać, czy oni sami ten honor mieli. Spojrzał na moich rodziców. Państwo Kowalscy, czy te dokumenty są autentyczne? Oni milczeli. Odpowiedzą państwo, nalegał sędzia. W końcu ojciec powiedział: tak, ale to było... Było co? Nieporozumieniem? Jak odmowa pani córki wstąpienia do wojska? Matka zaczęła płakać. Nie ze smutku, ze wstydu. Ich mit, ich święta historia zostały zdemaskowane. Przed sądem, przed mną. Czy państwo nadal podtrzymują żądanie? Zapytał sędzia. Ich adwokat szeptał im coś do ucha. Nie, powiedział w końcu ojciec cicho. Wycofujemy żądanie. Ale sędzia nie był gotowy zakończyć. Nie, sprawa pójdzie dalej, bo chcę powiedzieć coś wszystkim obecnym. Wstał. Wszyscy w sali zamarli. Służyłem w wojsku przez 15 lat. Wiem, co to honor i wiem, co to hipokryzja. Spojrzał na moich rodziców. Państwo przyjęliście do sądu, oskarżając własną córkę o brak honoru. Ale sami żyjecie w kłamstwie. Wysoki sądzie, zaczął ojciec. Cicho, przerwał sędzia. Pani córka wybrała służbę medyczną. Ratuje życia. Codziennie. Bez munduru, bez fanfar, bez kłamstwa. Państwo wybraliście mitologię zamiast prawdy i próbowaliście zmusić córkę do tego samego. Obrócił się do mnie. Pani Kowalska, stała pani przed tym sądem z godnością. Obroniła się pani faktami, a przede wszystkim żyje pani prawdziwie. Pani rodzice żyją kłamstwem i próbowali ukraść pani tożsamość, bo nie pasuje do ich fałszywej narracji. Więc nie tylko odrzucam ich żądanie, ale również nakazuję, aby oficjalnie przeprosili. Publicznie, w tej sali. Rodzice siedzieli w szoku. Teraz, dodał sędzia. Ojciec w końcu wstał. Powoli. Alicja, przepraszam. Słowa były ciche, wymuszone, ale były. Matka nie mogła mówić. Tylko płakała.
To wszystko, powiedział sędzia. Sprawa zamknięta. Pani Kowalska zachowuje swoje nazwisko i swoją godność. Uderzył młotkiem. Wyszłam z sali sądowej. Pani Wójcik uścisnęła moją rękę. Wygrałaś. Wiem, ale nie czuję się jak zwycięzca. Dlaczego? Bo straciłam rodziców. Na zawsze. Alicja, ty ich nie straciłaś. Oni wybrali stracić ciebie. Różnica jest ogromna. Miała rację. Magda czekała na zewnątrz. Objęła mnie. Słyszałam, jesteś bohaterką. Nie jestem bohaterką. Jestem tylko kobietą, która chciała zachować swoje imię. A to jest bohaterstwo. Może miała rację, ale bolało. Mimo wygranej, bolało. Tygodnie po wyroku życie wróciło do normalności. Prawie. Wróciłam do pracy na pogotowiu. Ratowałam życia, jak zawsze. Ale coś się zmieniło. Czułam się lżejsza. Nie musiałam już udowadniać nikomu swojej wartości. Historia rozeszła się. Lokalna gazeta napisała artykuł. Lekarka broni swojego nazwiska w sądzie. Nagle byłam publiczna. Ludzie podchodzili na ulicy. Widziałem pani historię. Jest pani inspiracją. Moja córka też nie chce iść do wojska. Pokazałem jej pani historię. Nie chciałam być symbolem. Chciałam tylko być sobą. Ale może właśnie to był punkt. Miesiąc po wyroku spotkałam ojca przypadkiem. W supermarkecie. Wyglądał staro, zmęczony. Zobaczył mnie. Zawahał się. Alicja. Tato. Staliśmy w niezręcznej ciszy. Jak się masz? Zapytał. Dobrze. A ty? Przeżywam. Więcej ciszy. Przepraszam, powiedział w końcu. Za wszystko. Byłem głupi, dumny, kłamliwy. Wiem. Czy możesz mi wybaczyć? Spojrzałam na niego. Człowieka, który mnie wychował, który uczył mnie wartości, który potem próbował odebrać mi tożsamość. Może. Z czasem. Ale nie teraz. Rozumiem. Potrzebuję czasu, żeby zahartować rany. Ile czasu? Nie wiem. Może rok. Może 10 lat. Może nigdy. Oczy mu się zaszkliły. Zasługuję na to. Tak, zasługujesz. Odszedł. Odeszłam. Może kiedyś będziemy mogli odbudować coś, ale nie dzisiaj. Praca pomagała. Każdy uratowany pacjent był potwierdzeniem. Moja służba była znacząca, z mundurem czy bez. W zimę spotkałam kogoś. Andrzej, również lekarz. Poznaliśmy się na konferencji medycznej.
Słyszałem o twojej sprawie sądowej, powiedział. Wszyscy słyszeli, odpowiedziałam. Byłem pod wrażeniem. Mojej rodzinie też zależało, żebym wstąpił do wojska. Ale wybrałem medycynę. I jak zareagowali? Przestali się odzywać na 3 lata, ale w końcu zaakceptowali. Miałeś szczęście. Może. Albo może nauczyli się, że miłość jest ważniejsza niż duma. Może miał rację. Może moi rodzice kiedyś się nauczą. Rok po wyroku zorganizowałam małe spotkanie dla lekarzy, którzy również doświadczyli presji rodzinnej. Niewystarczający wybór kariery, zhańbienie rodziny, zdrada tradycji. Historie były podobne, różne zawody, te same rany. Moi rodzice chcieli, żebym był prawnikiem. Zostałem artystą. Nie odzywają się od 5 lat. Moja rodzina oczekiwała, że przejmę firmę. Zostałam nauczycielką. Mówią, że zmarnowałam życie. Każda historia bolała, ale też uzdrawiała, bo wiedzieliśmy, nie byliśmy sami. Jak sobie radzisz? Zapytał ktoś. Dzień po dniu. Niektóre dni są łatwiejsze, inne trudniejsze, ale każdego dnia wiem, żyję autentycznie. A twoi rodzice? Nadal nie rozmawiamy. Ale kto wie, może czas zmieni coś. Spotkanie pomogło wszystkim. Pokazało, że wybór innej ścieżki nie jest zdradą. To odwaga. W drugi rok po wyroku dostałam list. Od matki. Alicja, wiem, że nie zasługuję na twoją odpowiedź, ale muszę napisać. Przez ostatni rok zastanawiałam się nad wszystkim. Nad tym, co zrobiliśmy. Nad tym, jak cię traktowaliśmy. I widzę teraz, byliśmy okrutni. Nie dlatego, że byłaś zła, ale dlatego, że byłaś odważna. Odważniejsza niż my kiedykolwiek. Wybrałaś prawdę zamiast kłamstwa. Wybrałaś służbę zamiast pozorów. I my cię za to ukaraliśmy. Przepraszam. Wiem, że to mało. Ale to wszystko, co mam. Z miłością, mama. Przeczytałam list 3 razy. Płakałam. Nie ze smutku, z ulgi. Może rzeczywiście czas leczy. Nie odpowiedziałam od razu. Potrzebowałam czasu. Ale zachowałam list, bo był początkiem. Małym, niepewnym, ale początkiem. Andrzej zapytał, Co zrobisz? Poczekam. Zobaczę, czy to szczere, czy tylko słowa. A jeśli szczere? Może znajdziemy sposób, żeby być rodziną. Inną rodziną, opartą na prawdzie, nie micie. Zasługujesz na to. Wszyscy zasługujemy. Drugi rok po wyroku życie było dobre, spokojne, autentyczne. Miałam pracę, którą kochałam, związek, który mnie wspierał, przyjaciół, którzy mnie rozumieli i nazwisko, moje nazwisko, Kowalska, nie z wojska, ale z wyboru, z służby, z prawdy. 3 lata po wyroku spotkałam się z rodzicami. Po raz pierwszy. Neutralna kawiarnia, publiczne miejsce, bezpieczne. Przyszli punktualnie. Wyglądali staro. Ojciec miał więcej siwizny. Matka więcej zmarszczek. Dziękujemy, że przyszłaś, powiedział ojciec. Nie było łatwo, odpowiedziałam. Rozumiemy. Siedzieliśmy w ciszy. Jak się masz? Zapytała matka. Dobrze, bardzo dobrze. Mam kogoś, Andrzeja, również lekarza. To wspaniale. I praca idzie dobrze. Zostałam kierownikiem oddziału pogotowia. Ojciec uśmiechnął się. Małe, ale prawdziwe. Jesteśmy dumni. Teraz jesteście. Ale nie byliście przez lata. Wiem, powiedział. I nie mamy wymówki. Byliśmy źli, ślepi, dumni. Czemu tak bardzo wam zależało na tradycji wojskowej? Matka westchnęła. Bo to było wszystko, co mieliśmy. Mój ojciec służył, twój dziadek, twój pradziadek. To był nasz tożsamość. Ale opieraliście tożsamość na kłamstwie. Wiem. I gdy ty odmówiłaś, czuliśmy, że odrzucasz nas, całą naszą historię. Nie odrzucałam was. Odrzucałam kłamstwo. Ojciec skinął głową. Widzimy to teraz, po 3 latach, po stracie ciebie. Stracie? Tak, straciliśmy cię. Najważniejszą osobę w naszym życiu, bo byliśmy zbyt dumni, żeby przyznać, że się myliliśmy. Łzy napłynęły. Ich i moje. Czy możemy zacząć od nowa? Zapytała matka. Nie od nowa. Nie możemy wymazać przeszłości, ale może możemy zacząć naprzód, małymi krokami.
Jakie kroki? Szczerość, zawsze. Bez kłamstw, bez mitów. Obiecujemy. I akceptacja. Kim jestem? Co robię? Bez osądów. Obiecujemy. Nie było magiczne, nie było natychmiastowe przebaczenie, ale był początek. Prawdziwy początek. Jeśli dotarłeś do końca tej historii, dziękuję. Zasubskrybuj kanał, jeśli wierzysz w siłę prawdy, w odwagę bycia sobą, w walkę o własną tożsamość. Bo czasami najważniejsza bitwa to nie z wrogiem, to z rodziną, która kocha cię źle, to z tradycją, która więzi zamiast wyzwalać, to z kłamstwem, które udaje honor. Moja historia to o tym. O kobiecie, która wybrała prawdę, która broniła swojego imienia, swojej służby, swojej tożsamości i wygrała. Nie przeciwko rodzicom, ale dla siebie. Pamiętaj, twoja wartość nie zależy od czyjejś akceptacji. Twoja służba nie wymaga munduru. Twój honor nie wymaga kłamstwa. Jesteś wystarczający. Dokładnie taki, jakim jesteś. Zawsze byłeś. Zawsze będziesz.